Mm-mm. Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie, witam na kanale Mapa Skrapuje. I poka- chciałam Wam dzisiaj pokazać jesienne prace, które zrobiłam, inspirowana, zainspirowałam się nimi. Zrobiłam je na, na taki konkurs jesienny mini YouTube Hop. Trafiłam na niego na kanale Kartolki u Oli e, Greszczeszyn. Mm. I co? Powiem Wam króciutko o tym YouTube Hopie. To są cztery filmiki do obejrzenia. Obejrzałam wszystkie, piękne, ale dałam radę zrobić tylko jedną pracę. Na kanale Craftmania pokazywany jest tamborek. U Eweli, Scrapbooking by Ewela, jest niezbędnik jesieniary, też fajny projekt z herbatkami, ach no, ale tego już nie dałam rady też zrobić. Mazurek Art, jesienne kwiaty. A mi jakoś było bardzo blisko do u Oli, do jej pracy, ponieważ bardzo mi się spodobała forma tej pracy, ponieważ to będzie praca na, na liściu, na baza w kształcie liścia, ale taka baza zrobiona własnoręcznie i już Wam to pokazuję. A tu Was zachęcam do obejrzenia sobie też tych projektów.
A u mnie tam nic nie będzie.
A i oczywiście jest również praca mojej córeczki Wikusi.
To.
No to może zacznę od prezentacji jej prac. E, bo tak, jaki, jaki był proces? Te prace to jest w ogóle proces cały, ponieważ najpierw poszłyśmy na spacer jednego, drugiego dnia, pozbierałyśmy piękne liście. No to dobrze, to ja może to tak, oj, ja to może pokażę w ten sposób. E, więc przedstawię może taki proces, jak powstawały, powstawały te prace. Więc najpierw nazbierałyśmy liści na spacerach, trochę je wyprostowałyśmy w książce, na ile się dało, bo musiałam je obracać, bo się nie mieściły w, w, ksią- w książce. Um, także mamy różne klon, to jest chyba to, topola, prześliczne kształty. Nie wiem, czego, z jakiego drzewa jest ten liść, ale ma ciekawy... Hmm, słuchajcie, troszkę ustawię troszkę ostrość. Ale ma bardzo ciekawy kształt. Następnie te liście odrysowałam sobie na, no, na papieru, papierze z bloku technicznego i te moje bazy pierwotne Moje bazy przemieniłam. Przemieniłam w takie. No w ogóle tu macie już zmediowane, bo nie dało mi się, nie dałam rady zrobić na każdym projekcie, ale to mam w zamyśle, bo to będą, to jest mój pomysł na takie kartki jesienne dla bliskich. O. Także to są wszystkie liście odrysowane. O, ten jest chyba z tego, o, nawet tak. To jest ten z drzewa, którego nie wiem, ma bardzo fajny, ciekawy kształt. I one są już zmediowane, tu mamy maski. Robiłam, no, inspirowałam się tym, co Ola pokazywała. Wiadomo, jakoś użyłam moich materiałów. Czasem zrobiłam tak, że najpierw dałam maskę, potem pomalowałam, znaczy wzór przez maskę przeciągnięty, a, a tutaj jest zrobione w ten sposób, że po prostu pasta ma taki kolor i już tego nie, nie malowałam. Może to jeszcze psiknę mgiełkami, czy najpierw była baza z farby i potem na to maska. Ale to już są takie techniczne moje dywagacje. I teraz tak, Wikusiu, zrobiliśmy, zrobiłyśmy pracę ja i Wiktoria. Moja praca trwała, jej robienie dłużej, więc dlatego dopiero teraz wrzucam filmik. Wikusiu, czy zechcesz pokazać swoje prace jesienne na liściach?
Ty pokazuj.
Ja mam pokazać?
Mhm.
A opowiesz coś o nich? To są dwie prace Wikusi.
Taką zrobiłam kartkę, wiecie co opowiadałam?
Ale tu, a, a o tym listku powiesz? Tak, teraz robisz kartkę, pewnie dla dzieci.
Już zrobiłam.
Dobra, to ale skupmy się na tym. Także Wiki porwała mi bazy. Powiem tak, dziecko nie ma tyle cierpliwości co dorosły, więc Wikunia porwała bazy i ona to ozdobiła w ogóle zanim żeśmy to pomalowały, a nic, więc jej projekty wyglądają w ten sposób. Hmm. Są z naklejkami, poprzy, poprzyklejane klejem. O, tu nawet wybrała Wiktoria to szare tło. Tutaj mamy jakąś tasiemkę, która jest równocześnie, jak to mi dziecko mówi, może być zawieszką. To jest taka praca, że można ją powiesić z tej strony, z obu stron, tak Wiki?
Nie, po, nie powiesić, tylko uchwycić.
No. A chwycić, albo chwycić z tej strony. To jest za, zawieszka z, z, z czegoś. Nie pamiętam teraz z czego. Także, oj, tu mamy pracę.
Z lodzika takiego i z tej wstążeczki na ten.
No właśnie, z lodzika i z wstążeczki. Wybaczcie, trochę jest tu krzywo. A ja zrobiłam pracę, wybrałam sobie taki wzorek liścia. O, czyli chyba ten mamy podobny, tylko ten jest mniejszy, a ten większy. Bo odrysowałam każdy z tych liści, tak mi się wydaje. I, i co? Co ja mogę powiedzieć? To jest taki liść, który No tak, zamierzałam to jako zrobić jako kartkę do wysłania, ale chyba ten sobie zostawię. Z tyłu jest oklejony również papierem i tu można tylko coś nakleić, karteczkę i napisać parę słów i wysłać. Chciałam, żeby był bardziej płaski, żeby było do koperty, ale nie wyszło mi tak do końca, chociaż i tak no nie jest źle. Myślę, że w kopercie można wysłać tą pracę. Także mamy tutaj elementy z takiego...
Dlaczego nie moje nie mo można wysłać?
Można wysłać Twoje, Wikusie, jak najbardziej. Twoje można wysłać bardziej niż moje. Także mam tutaj bazę, tak jak widzieliście, czyli one są nawet we wcześniejszej formie. Potem sobie pomalowałam. Jest tutaj wzory przez maskę, jest troszkę stemplowań z psikaniem mgiełkami i troszkę są postarzone po brzegu. No i co? No i mamy kompozycję z takich jesiennych motywów. Z, z
Mam już naprawdę kompozycję.
<laughs> Mamy naprawdę kompozycję. No z, z takiego zeszyciku, który pokażę Wam w, w kolejnym film, filmie, żeby, bo to będzie powiedzmy z zakupami, więc nie będę tutaj tego mieszać. I więc tak prezentują się nasze prace. A i mamy troszkę posypki oczywiście i troszkę jakiejś wstążeczki złotej, takie kolory jesieni tak wyglądają. Widzicie. Dobra. Także zachęcam Was, super zabawa samemu albo z dzieckiem. O, widzicie? A tutaj zrobiłam bazy. W ogóle ja jakoś zrobiłam więcej tych baz takich, sza, takich wiecie, w ciemnych kolorach mi tak wyszło.
A ja zrobiłam bazę też w ciemnych kolorach, taką.
E, tak, Wiki zrobiła kraftową bazę. Elegancko, bo ona tam działa i coś tworzy. E, kartkę. I mamy jeszcze napis właśnie, życie to chwilę.
Nie, za mała.
I tak jakoś przy okazji zbliżającego się święta.
Za mała. No, da, no błagam, dajcie. Dawajcie mi ludzie coś większego, a nie tylko takie małe pytki.
Wikusia, proszę Cię, przestań.
Mm.
Więc na taka kartka z refleksją, która akurat jakoś osobiście jest dla mnie teraz istotna. Więc ta karteczka będzie dla mnie, tak, tak jakoś wyszło samo. A ja zrobię sobie jeszcze z tych baz, które tutaj mam. Zobaczcie, ile mi tu, ile mi się naprodukowało. To też tutaj coś zrobię, obrysuję sobie tył, okleję i mogą być karteczki do wysłania. No taki jest plan. Także bardzo Wam dziękuję za uwagę. O.
Tak, tak, tak. Mamy taki zbiór liści jesiennych. Eee, Okej. Pozdrawiam Was serdecznie i zachęcam do jakichś jesiennych projektów, do tworzenia jesiennych projektów i tak sobie umilania już takich, <laughs> Wiki też zachęca, do umilania sobie jesiennych wieczorów.
Ja też zachęcam.
Pozdrawiamy Was. Pa, Wiki, pozdrawiasz?
Pa!
<laughs> Pa.
I jest dzisiaj bardzo fajny wieczór, bo idę na zabawę halloweenową.
Okej, pa, oczywiście, pa, pa.